Witajcie! Dziś mam dla Was przepis na takie jesienne, świąteczne ciasteczka z orzechami. Oto potrzebne składniki. trzysta gramów mąki pszennej, dwieście pięćdziesiąt gramów orzechów włoskich łuskanych, dwieście gramów cukru, sto pięćdziesiąt gramów masła, dwa jajka, łyżeczka cynamonu i dwie szczypty soli. Będzie potrzebne jeszcze jedno jajko i dwie łyżki mleka do posmarowania ciasteczek. Zaczynam od posiekania orzechów włoskich. Ja to zrobię za pomocą blendera. Tak wyglądają zmielone. Na początku ucieram masło sto pięćdziesiąt gramów z cukrem. Następnie wbijam jedno jajko i dalej ucieramy. Gdy składniki się połączyły, wbijam drugie jajko i dalej miksuję. Teraz do mąki dodaję dwie szczypty soli i łyżeczkę cynamonu. Mieszam z mąką. I dodaję do utartego masła z cukrem i jajkami. Zakładam taki hak do wyrabiania ciasta i zagniatamy. A, no tak, zapomniałabym o najważniejszym. Dodajemy jeszcze zmielone orzechy. I teraz możemy zagnieść ciasto. Zagniecione ciasto owijamy folią spożywczą I wkładamy do lodówki na trzydzieści minut. Ok, ciasto już wyjęłam z lodówki. Stolnicę posypię mąką. Ciasto sobie podzielę na pół, aby było łatwiej rozwałkować. I rozwałkowujemy. Rozwałkowuję nie tak cieniutko, na około pół centymetra. I ja dzisiaj użyję do wycinania foremki gwiazdki. Aby było tak świątecznie, bo gwiazdka chyba najbardziej kojarzy się ze świętami. Lubicie robić takie ciasteczka, wycinać? Ja uwielbiam. A zwłaszcza te świąteczne. Ciasteczka układam na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Do szklanki wbiłam jedno jajko, trochę je rozmieszam i dodaję dwie łyżki mleka. Taką mieszanką smaruję ciasteczka. Blachę z ciasteczkami wkładam do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni i będę je piekła około piętnastu minut. Ciasteczka są już upieczone, można je wyjąć z piekarnika. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Subskrybujcie mój kanał, komentujcie, zostawiajcie kciuki w górę. Do zobaczenia!